Czy w tym momencie jest za późno już na wysiewanie wapna? Czy przy tej pogodzie możemy już rozsiewać nawozy fosforowo-potasowe? Co z kizerytem? Jak to się ma do różnych gatunków, które już rosną i które za chwilę będą rosły, bo będą siane? Rozpoczynamy pierwszy odcinek tematyczny do nowego sezonu. Cały do obejrzenia na portalu hektarwiedzy.pl. W nowym miejscu, w naszym wspólnym miejscu dedykowanym dla rolnictwa, dla naszego rolnictwa. Zapraszam serdecznie na portal. Odcinek już niebawem.